Cześć Wam, to ja TMR, witajcie. No i w tym odcinku, jak sama nazwa mówi, unpacking paczki z niemieckiego sklepu modelpferdeversand.de. I tak, no nie mówiłam Wam, że cokolwiek zamawiam, bo to wyszło tak na spontanie. Zamówiłam sobie dwa modele, jednego z Kolekty, jednego z nowej firmy Maja and Borgen. I one, Schleich także sprzedał właśnie tej firmie swoje modele stare oraz masę modelarską epoxy, żeby sprawdzić co i jak. I tak, jestem mega zaskoczona, ponieważ zamawiałam ją w niedzielę, w nocy, czyli w sumie już bardziej w poniedziałek. No i zobaczcie, jak szybko przyszła. I tak, tutaj mamy właśnie paczuszkę. A nie, trzy modele zamówiłam. Trzy modele właśnie, a nie dwa, bo jeden jest taki fajny. Tutaj mamy fakturkę. I tak, tutaj mamy właśnie certyfikat, bo to jest konik z certyfikatem, ale nie powiem, co to jest za model. Pierw zaczniemy od może tej nowej, nowej firmy. I tak, Maja Borges i tutaj jest klaczka lipicańska na moldzie klaczy holsztyńskiej ze Schleich. Ja akurat wzięłam wersję siwą. Chwilkę, ja ją tylko otworzę. Tak, jest to siwy konik. Bardzo lubię ogólnie ten mold, jeśli chodzi o Schleich. Materiał jest dokładnie ten sam co Schleich, bo właśnie się zastanawiałam, jaki będzie, ale jest identyczny. I tak, jak widać, Lipizzan Horse. I tak, tutaj niestety już nie ma nic ze Schleich związanego, tylko mamy Maja Borges Made in Portugal. No i tak, no niestety, to boli. <laughs> Bardzo boli, ale konik jest prześliczny. Malowanie też niczego sobie. Takie najzwyklejsze. Jak stary Schleich w sumie. Oczy będę musiała jej poprawić, bo ma takie czarne. No i ogólnie wygląda tak. Imienia jeszcze dla niej nie mam chyba. Chyba że zapomniałam. Ale myślę, że nie wiem. Na razie nie wiem. Tak czy siak jest fajne. Kolejny jest konik z Kolekty i jest to nowość 2018, której jeszcze nie było na Monocerusie, a jest to ogierek islandzki. I naprawdę nie wiem, czemu nie było go na Monocerusie, czy on był jakiś w sensie z tego drugiego roku, jakby half year, ale ogier Marblut się już pojawił. Ten ogier z ciepłokrwistą powinien być razem z nim, więc postanowiłam go zamówić sobie na MPV. I otworzę go. I jestem naprawdę mega, mega mile zaskoczona, że jest on twardziutki. Nie jest gumowy, ani nic, jest twardy. Co prawda nie podoba mi się jego noga. Ta tutaj, zobaczcie, jest troszeczkę niewymiarowa, bym tak powiedziała. Ale sam konik jest prześliczny. Spójrzcie na jego słodki pyszczek.
Jest on karodereszowaty. Zobaczcie, jaki jest przesłodziutki. Z tej strony wygląda właśnie tak. Jest to kucyk, no kucyk jak kucyk. Tak wygląda z tej strony. Jest naprawdę cudowny. Spójrzcie, jaki on jest słodziutki. Fajnie zdjęcia będą wyglądały na nim. Ma bardzo ładny pyszczek. Ogólnie ładnie jest pomalowany jak dla mnie i ja go na razie przemalowywać nie będę. Jeśli w Polsce się pojawi, a myślę, że na pewno po czasie, to myślę, że kupię go jeszcze i przemaluję na jakiegoś brudnokasztana albo na przykład bułanka, bo całkiem spoko by w nim wyglądał, ale ta maść mi jak najbardziej pasuje. I ogierek ma na imię Yaris. Według mnie to dla niego idealne imię i naprawdę spójrzcie. O, tak wygląda dokładne jego malowanie i jest naprawdę super. Grzywę ma taką zabrązowioną na końcach, więc naprawdę fajnie to wygląda. Ogon tak samo. Kolekta się akurat na nim postarała przy malowaniu. Nawet kopytka ma pomalowane, spójrzcie, jak ładnie wyglądają. Normalnie, że jestem <clears throat> zadziwiona. Naprawdę. Tak. Tutaj stoi. I ostatni model jest to model z Bullyland, mój pierwszy. Tutaj mamy do niego certyfikat. I jest to, uwaga, Don Johnson, Johnny. I jest to ten model limitowany do 2,5 tysiąca modeli. To jest to samo mniej więcej co Bella Rosa, czyli też tej całej Isabell Werth. I naprawdę super konik. Jak widać, tutaj jest jej zdjęcie właśnie z żywym Johnem. I tak, otworzymy też samego konika, bo tutaj go mamy. I jestem naprawdę bardzo zadowolona z materiału, mile zaskoczona materiałem wykonania, ponieważ normalnie Bullylandy są bardzo miękkie, a on jest po prostu twardziutki. Tak samo jak Bella Rosa, z takiego samego materiału jest. Naprawdę super, spójrzcie, robi obrót, piruet w galopie, jest w takiej pozycji. No i malowanie niestety mi się nie podoba. I myślę, żeby go sobie może przemalować w najbliższym czasie. Myślałam na po prostu ciemnym, skarogniadym, żeby, nie wiem, bo ogólnie spójrzcie, jak wygląda. No nie no, zły nie jest, ale no jednak do mnie nie przemawia w tym malowaniu. Póki co go sobie zostawię taki, jaki jest i najwyżej później, tak samo jak Rosę, przerobię na inną maść. Póki co zrobię mu tylko oczka i może jakąś odmiankę na pysku. Nie wiem, bo tutaj w sumie całkiem spoko jest pomalowany.
Tak, nie ma nic na brzuchu napisane, żadnych napisów w przeciwieństwie do Belli, tylko ma tutaj metkę z Bullylandu i nic więcej. Tak, tutaj są moje trzy modele i jak widać jest malutki. No i tutaj co mamy jeszcze? Epoxy. Jestem bardzo ciekawa tej masy, bo podobno ona jest jedna z tych najlepszych. Zamówiłam sobie na razie 113 gram czy mililitrów? 113 gram i ona jest właśnie podwójna, że tak powiem. Tak samo jak Milliput A plus B. Jestem naprawdę ciekawa, jak ona tutaj wyjdzie, bo chcę wyrzeźbić właśnie nią Kampolinę, który zmienił <laughs> rasę. I tak, ona tak samo schnie sama na powietrzu. Także ten. Ogólnie koniki bardzo <clears throat> mi się podobają. Myślę, że jakaś recenzja będzie. Może jeszcze nie wiem, póki co nie mam czasu w ogóle dla siebie, a co dopiero, żeby cokolwiek nagrać. Teraz cudem znalazłam czas, a dopiero wróciłam ze szkoły, a jest godzina 17:25, więc naprawdę super. No i dzięki za uwagę. Wtedy lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i piszcie, czy modele Wam się podobają. Cześć!